Jo, siemaneczko widzowie, witam was już w kolejnym odcinku z Phasmophobii na tym kanale. Dzisiaj ze mną jest Żaba. Możesz się przywitać.
Siemano.
E, no, dzisiaj będziemy grali tylko na dwa dowody. Na dwa, bo mamy tryb koszmarny. Dajcie znać, czy chcecie obłęda, bo szczerze <laughs> zagrałbym. Ale... No... No tak... No tak wiecie, tak trochę riski, ale... Jak chcecie, to napiszcie, no to zagramy. Dobra, daj gotowość, lecimy pierwszą rundę. Gierkę, rundę, gierkę bardziej. Dobra, widzowie, lecimy. Uważaj na ciemne duchy, okej, ciemne. Dobra, bierzemy taką termometr.
G T A Martin powiedział.
<laughs> Ja biorę oczywiście kamerę. No i Spyro dla boksa. Nie, bo jak to... Kurde, dobra. Sorry, widzę, że ta gra jest głośna, może ją trochę tu lekko ściszę w O B S-ie. Halo, halo, dobra. Bo szczerze gra jest trochę głośna, mi się wydaje. Ale dobra, to nic nie szkodzi. To nic nie szkodzi, widzowie.
Zero to
Tarota, dobra. Yy, koreczki w garażyku. W garażu bardziej. Yy, M F, M F, zapraszam szybko! Gdzieś drzwiami rypnął.
Idę.
Tu, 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 tu drzwiami rypnął.
No to jest, no tu, tu, tu. Sprawdź tu temperaturę.
Yy, sześć, siedem. <laughs>
sześć, jeden! Co, sorry, za.
Fa ej, ej. No ej!
No co jest z tą kamerą?
No zostaw, ja biorę, ja biorę. Ale widzowie, widmowe kule patrzymy. Nie wiem, się z nim dogadamy na spirycie, widzowie.
Ta, ty nagrywasz, czy nie tak tylko bejtujesz?
Nie no, nagrywam dawno. E, M F, M F.
A dobra, nieważne.
Nie wiem, nic mi nie odpowiedział. Ba! <laughs> Że w ogóle zupgrade'owaliśmy sprzęt i to mocno, moim zdaniem.
Tu.
Zobaczcie, tutaj elegancki sprzęcik jest grany, kruc nowy, kadzideł. O, w ogóle kadzidła to się tak jaram kadzidłami, widzowie. Kadzidła to jest jednak rzecz święta. I tak samo jak krucyfiks. No, ogółem patrzcie, jaki on ma zasięg, nie? Zobaczcie, jaki on ma zasięg.
Na pewno z tego pokoju.
Nie, to jest jego pokój, jak nic.
No trzy, trzy w sumie, no.
Ej, ultra!
Tak, ultra. Zrób zdjęcie. Daj, ja nagram jak do w sklep wchodzi.
Dobra, idę po jeszcze jakieś rzeczy.
Dobra, weź do nagrania.
Dobra, dobra, luz. Oj, widzowie, no to oporowo grzejemy, oporowo. <clears throat> Od razu mówię.
Nagrałem.
Z, Z W widzowie, bo mi się coś tu stało.
Shadow Ghost. Idę, widzowie, idę zamknąć drzwi, bo trudno się drze.
Dobra, widzowie, jestem. Od razu, od razu mówię, tu <clears throat> mogą <clears throat> paść niekulturalne słowa. Ja bynajmniej ta, nad tym nie panuję. Ale to już rzadko się zdarza, bardziej po hancie patrzę. Tylko że mam głośną grę, bo w sumie trochę, jak mam być szczery, to ja się chcę bać trochę tej gry, a tak to już się tak nie boję. Ojem. A na pełnej mordzie jak to... Okej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. To zainwestowaliśmy. Kurde, śmieciary przeszły widzowie. Dalej tu siedzi, bo on gdzie... Wiem, no na razie mamy ultrafiolet, to jest lipa. Na sześć stopni. Tu cztery. Ty! Skubany jest w dwóch na miejscach naraz. I teraz ja nie wiem, zmie... Nie wiem, on jest chyba... Ale on mógł tylko przejść, no ja nie wiem, widzowie. Ej, bo patrz, bo tu jest pięć stopni. A tu jak przyjdę jest sześć. I pięć. pięć, jeden. pięć, siedem. Tak czy siak to jest mniejsza. Zmienił pokój, powtarzam. Git, bo tu docy umiem master dać.
Sorry, widzowie, musiałem mu strzelić jednego.
Komu?
No, Kasprowi.
A. E, dobra. E, pokój zmienił.
Mam drugi dowód?
Tutaj najprawdopodobniej, bo tu jest, ci mówię, pięć, siedem.
To od razu M F mi tu pieprzy hopę.
A tu jest siedem. Ta zmienił pokój, skur...
A!
Oj, widzowie.
Hunt jest.
Zdjęcie!
Nie ma, o jest lipa.
<laughs> Nie, spokojnie, event. Ja pierdolę.
Nie, bo ja chłopie myślałem, że z Hunta to by chłopie szafa zamknięta, nie?
Zrobiłem mu zdjęcie z tym takim... Ale z początku...
Dobra.
O kurwa!
A!
Ja pier...
<laughs>
<laughs> No co się śmiejesz, kurde, mówiłem, żeby nie było, widzowie, ostrzegałem. Ja się boję tej gry.
No ja też jak mam na sto, to jest...
Ale są dwa termometry.
Nie.
A nie, jeden. A weźcie, widzowie, wiecie, wiecie co ja go pierdo ostro. Nie wiem, ja nie... Ja nie lubię tak!
On mi się, <laughs> on mi się w łapie spali.
Widzicie, widzowie, jak on mnie uratował?
Pozdro.
Poparzył se rękę.
Mam wszystkie zdjęcia.
Nie no, się zestram zaraz, no ja pierdolę, to nie dla mnie.
<laughs>
Dobra, nie wiem, krucyfiksa spalił, że mu nie wstyd. Za przeproszeniem. Nie wiem, jasne spir.
Ej, jest tam świeca?
Co?
Jest tam świeca?
Świeca nie, <laughs> świecy nie robię, wiesz?
<laughs> Ej, dawaj na! Jak pod tym odcinkiem będzie... Nie wiem, to zrób coś. Zrób świecę, proszę cię.
Mm, nie no, nie będę nic robił, co?
<laughs>
No nie wiem, on spiryta chyba nie ma ogółem, jako, jakby no, to teraz widzę, no nie możemy sobie kreślić. Kurwa mać. Jebać cię ostro, kurwa! Ty... Gdzie? Jebać cię!
Widzowie, to jest awantura!
O ja...
Palę kadzidło! Nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest spirytka, ale lecę do garażu.
Pokój dziecka, pokój dziecka!
Dobra, w garażu też jest! Chowam się!
O ja pierdolę, widzowie.
<laughs> Pochańcie chyba.
Ja pierdolę, widzowie, co to miało być? A piszę! Piszę!
To jest, to jest.
Piszę! Sorry, widzę za piskliwy głos.
Ja się boję. Oj, wpis ducha, wpis ducha, wpis ducha.
No to mówię ci wpisy ducha, ty deklu, ty najgorszy. O tak, o tak wykręcony był trzysta sześćdziesiąt.
A Red Room! Jezu.
Weź go szczerze, tego ducha ostro. <laughs>
Nie wiem, ja muszę coś chyba. Trochę.
Szybko, szybko, kładź, kładź kruca, no co ty robisz, debilko?
Oj.
Bita.
Oła!
Dobra, idę na poltera przygotować. Będziemy z nim, widzowie, teraz tańczyć.
Dobra, to ja wezmę.
Będziemy z nim, za przeproszeniem, kurwa, tańczyć.
Oj.
Ja to pier, aż mi, już mi się srać chce, widzowie, tak trochę wam podpowiem. Tu, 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 tu.
Już mnie srać chce.
No chcę, no bo ja się... Kurde, nagrywam to dla was, widzowie, mimo że tego nie oglądacie, ale... Fajnie by było. Wiem. Fajnie by było, jakby chociaż...
Wygrałem coś. Co, co, co? Ty do mnie gadasz?
Darkness! Darknet. <laughs>
No do mnie chyba.
No i mamy wszystko, jeszcze generator.
I musimy, widzowie, teraz ducha odgadnąć po jego zachowaniu, nie? Oba mogę wam szybko wytłumaczyć. Demon. Ja demona sprawdzam tak, że po prostu patrzę, jak z nim się ganiam wokół blatu, za przeproszeniem, <laughs> to jak on nagle da takiego, nagle ch- normalne ma tempo, nie? I nagle taki speeda da przez chwilę i później no, w normalne, to to jest demon. Obambo, nie wiem, jak Poltera bardzo dużo rzuca właśnie po to jest kubka. Myling, y, nie słychać kroku z daleka. Obambo. Kurwa! Ja pierdolę!
Obambo jest taki zmienny, on jest jak taki szon.
Ty, ja za to muta na YouTubie nie dostałem?
Przecież to normalne słowo. Mi chodziło o szysz, szyszka.
No, no. <laughs> Widzowie, to nie tak, że ja klnę na co dzień, serio, nie klnę, tylko po prostu przy takiej gierce to się nie da nie klnąć. No. Kurde, widzowie, wiesz...
Ja biorę kartę tarota też.
I wiecie, co jest najgorsze, widzowie, że ja to pod publikę nie robię. Daj, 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 dla widza, dla widza, no daj, no dla mnie, no.
Już wiem, wiem, no dam ci na blacie, no dam ci na blacie.
Na blacie to ja. <laughs>
Źle, źle to zabrzmiało, ale dobra, róbmy to.
The Wheel of Fortune na czerwono, psycha nam chyba spadła, jak dobrze kojarzę. The Wheel of Fortune na zielono dodało na psychę. The Tower, nie wiem co ro... A, duch czymś rzuca, albo no po prostu. Ja pierdolę, widzowie. Jebłem w kalendarz.
Ha, insta dead?
No kurwa, za nogi mnie powiesił jebany. Sorry, widzowie.
Idę tu swoje.
O kurwa, hunt!
Go to me! Go to me! Yeah, go, go, baby! Baby! It's kinda crazy! Słyszę.
Kurwa, gdzie on jest do jasnej cholery? O, to...
O, idzie. Oj, słuchajcie.
Stoi de... Słuchajcie. Widzowie, no nie wiem, ja chyba tego nie wypu... Dobra, wypuszczę wam to, ale żeby nie było, że klnę, bo ja naprawdę nie chcę klnąć, tylko po... winny się tłumaczy, tak?
A chłop nie klnie.
Nie no, ale serio nie klnę.
Ja go znam.
Tylko po prostu no, ta gra jest zbyt straszna dla mnie.
Bardzo spokojny.
O ja pierdolę. Widzowie, ale jak mnie szybko schancił skubany. Wy to widzieliście? O tak. O, zaraz będzie hunt, to się pobawimy. Nie. Ogółem jest lipa.
Idź te duchy.
Demon, Myling, Polter, Obambo. Obambo. Oj, szybszy był delikatnie. Nie no, rzuca! Ale nie wiem, czy dużo.
Nie tak dziwne.
Czemu on jest nagle taki wolny?
Dobra.
Nie wiem, to jest Obambo?
Ej, on mi lo...
Michał.
Ale nie no. Co ty my... <laughs> Czas drzwiami.
Tu S M F-y wszystkie uruchomione. To wpiszę duchy. No nie wiem, ja muszę... Ja wiem, co ja zrobię. Ja robię kuchnia, on ten, movemenciki.
A co?
A! Jezu, to twoje zwłoki.
Ej! Ej, po...
Co ty się srasz?
<laughs> Nic, bo ja sobie tam wchodzę do tego, do łazienki, nie? On... On chłopie, oła, mój brzuch. Widzowie, no nie, no zesram się i to zjem. To ja mam nadzieję, że jest dobra jakość dźwięku bardziej, bo ja nigdy tego dźwięku nie umiem dostosować trochę, wiecie?
Haha.
Może wam tu trochę podkręcę tutaj głos mój. Na tak co najmniej pięć decybeli. O, teraz git. Aaaa! Spalił kruca, powtarzam! Powtarzam!
Dobra, ja biorę kartę dla widzów. The Devil.
O kurwa, dla widza, no.
A! O, misiaczku, ale co ty mi takie eventujesz?
On... Kadzidło masz za free na glebie.
Tower na niebieski. A, to jest. O, event, eventujemy frajer dużo. O, ty. Blada. The Tower, no daj jakiegoś deada. No i Wheel of Fortune jeszcze mi psychę dodał, no to nieźle.
Hat!
Wiem.
Spieprzaj! O, bo co ty idzie?
I patrz, to jest, to, to jest, to, to jest demon albo bambo, nie? Ja robię movement teraz. Go to me, ghost.
Zgubiłem go.
Go to me.
Nie słyszę cię, pode...
Go!
Podejdź bliżej.
Diable!
Usłyszał! Idzie, jest w salonie.
Nie widzę nic przez te twoje chłopie, twojego deda, nie? Redukuję!
Nie, widzę, to jest polter, jak oceniacie?
Redukcja. Kylian Mbappé jestem.
Ej, to jest chyba polter.
Macie?
Puchancie, puchancie, widzowie.
No. Ja idę zobaczyć.
Nie, co to może być za duch, ale to, kurde, rzucał jak polter, no w sumie kubka rozwalił. No ale mi się wydaje, że on by to bardziej rozwalił jako...
Nie. To chyba nie. A! Mój talerz przy
<laughs> Nie wiem.
Yy, no, no ja Poltera wykreślam.
Widzowie, będzie... No nie wiem, no chyba ta... Majlinga to też nie jest ten, po kurde, Obamba albo Demon. Nie wiem, widzę, to...
A ja, widzowie, ja robię kasyno.
To jest... A szczerze, to chyba dam go, co? Dać go? No był lekko szybszy, później zwolnił nagle mocno, nie wiem.
Nie, ja daję Obambo, daję Obambo.
Ja też, może pierwszy raz Obambo, bo to będzie moje pierwsze Obambo na trybie koszmarnym. Mogłem, to nie.
Kurde, on to pamięta skubany, ja nie.
Ale to Polter będzie. Ona by tak chciała być tu ze mną.
Yy, co jest? Ja dostałem za tą grę trzy koła.
No co? A ja trzysta.
No i W.
Dobra, widzowie, ja kończę ten odcineczek, bo ja muszę iść do toalety się wypruć.
<laughs>
No ale to nic, no każdego czeka takie coś. Yy,
No jutro coś nagramy.
jutro coś będzie nagrane na pewno. Yy, no nic, widzimy się już w następnym odcinku. Elo!
Ela.